Przyszła wycena mieszkania. Znaczy, nie, do, nie dokładnie, tylko mi przez telefon babeczka powiedziała. E, zgadnijcie, na ile wycenili to mieszkanie. Ten ziomek, co tutaj był, na ile wycenił. Bo już e, mniej więcej wiem, e, na i- ile wyszło. I w sumie to tak, jak się spodziewałem. pięćset k, wypierdalaj z domu, osiemset pięćdziesiąt, dwadzieścia, tak, dwadzieścia P S C, dwieście k, osiemset pięćdziesiąt, siedemset pięćdziesiąt k, pięćset k, y, siedemset, y, sto, osiemset, sześćset, y, milion, nie no, bez przesady, chciałem, że dziesięć złotych, tak? Tak, a najbliżej były osoby, które napisały dziesięć i dwadzieścia złotych. Mieszkanie wyceniono na trzydzieści trzy przecinek dwadzieścia sześć yy, po podatku. Więc y, też całkiem nieźle, jakby ktoś chciał odkupić, zapraszam na telefon i się dogadamy, no. Dobra, idziemy. Nie, tak na serio to dobrze, strzelacie osiemset tysięcy, yy, babeczka powiedziała, że mniej więcej. Wycena tego mieszkania.